Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na ogłoszenie. Sezon ogórkowy za nami. Niektórzy się zastanawiali, czy z moim kanałem nie będzie gorzej, bo pojawiło się strasznie dużo mangi. To, że się pojawiło mangi, to już się przyzwyczajajcie, bo będzie jej naprawdę całkiem sporo. A teraz właśnie z racji na fakt, że jednak wydawcy w mniejszym lub większym stopniu mieli troszeczkę więcej wolnego, bo jeszcze jest końcówka sezonu wakacyjnego, to i ja mogłem właśnie nadrobić mangę te dwadzieścia kilka lat nieczytania i wprowadzić ją sukcesywnie na swój kanał. Tego będzie więcej, ale też w końcu powracają i komiksowe recenzje. Troszeczkę nowości pojawi się na moim kanale. Dzisiaj, kiedy to oglądacie, jeszcze zdążyłem wrzucić na szybko Bractwo Kraba. Bardzo taki ciężki na swój sposób, ale świetnie zilustrowany i fajnie scenariuszowo napisany tytuł o walce z chorobą. Powiem szczerze, no tutaj Studio Lain akurat trafiło w punkt, bo naprawdę jest to ciekawa pozycja i myślę, że warto może byłoby jej dać szansę. Także Bractwo Kraba już jest, kiedy oglądacie ten film. I tak jak mówię, ogórki już za nami. Teraz zaczniemy komiksy, tylko że najpierw będę chciał Wam wprowadzić na spokojnie prezentację tego, co będziecie mogli się spodziewać w najbliższym czasie. Jeżeli będą się pojawiały jakieś jeszcze inne nowości, oczywiście też Wam je przedstawię. I dajcie mi troszeczkę czasu na przeczytanie. Jak już to zrobię, to wtedy zacznę je publikować. Myślę, że no parę dni, tak. W tym czasie jeszcze będę Was troszeczkę atakował mangą, bo nie wiem, czy macie świadomość, ale będą jeszcze duże materiały z prezentacją mang, jakie jeszcze mi przybyły. A już teraz, nie ukrywając, mam ich przygotowanych dla Was koło 15. Także ciężko i codziennie tak naprawdę pracuję, abyście też mieli trochę tej treści. Więc tak, myślę, że na razie będą te prezentacje, unboxingi w cudzysłowie i poprzeplatane właśnie też z dodatkiem mangi. A jak już te kilka dni, że tak powiem, przebędę, przeczytam, ogarnę się z tym wszystkim, co Wam zaprezentuję w najbliższych 2-3 dniach, wtedy będziemy mogli już działać. Więc nie zapominamy o tych starych widzach. Cieszę się, że są też i nowi. Komiks to manga, manga to komiks, a do tego jeszcze od czasu do czasu jakieś figurki.
jakieś klocki Lego i jakieś może gry, bo tak pamiętam, że mam zaprezentować swoją tą starą kolekcję gier z Resident Evil i też taki film nagram, bo mam go na uwadze. Ba, tutaj mam taką zapiskę jeszcze, że chciałem też nagrać kilka takich zestawień topkowych, czyli komiksy z konkretnego gatunku, który nagrywam, a posiadam go w swojej kolekcji. I na tapet będę chciał jeszcze wziąć na pewno pozycje historyczne, obyczajowe, literatura faktu oraz fantasy. Przynajmniej jest taki plan. No i 18+ tylko dla dorosłych. Plus jakieś topki, zestawienia, nie wiem. Wiem tylko na pewno, że będę chciał robić właśnie, tak jak powiedzieliście, podsumowanie takie miesięczne z jakimś ewentualnie top 3 czy top 5, zobaczymy. Mang. Taki miesięczny materiał właśnie też będzie z mangami, jak robię właśnie top 5, jeśli chodzi o komiksy. Co dalej? Będę czytał wasze komentarze, będę na nie starał się reagować i zobaczymy, jak to wyjdzie. Was jedynie proszę o aktywność, wspieranie w taki czy inny sposób, żeby, no mówiąc najprościej, te liczby coraz bardziej mi wzrastały, bo jednak czas pracy, który na to poświęcam, sami wiecie jak jest. Ale i tak wam dziękuję, że jesteście, dziękuję nowym, którzy przybyli i nie pozostaje mi nic innego, jak zacząć robić dla was materiały. Także zabieram się do pracy, bo noc się powoli zbliża i jest długa tak naprawdę, więc mogę długo pracować dla was. Tyle w tym <laughs> temacie. Także dziękuję wam bardzo. Oczywiście zachęcam, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. No i linki w opisie tego filmu, tam gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę. Tymczasem mówię wam cześć, trzymajcie się.